Co jakiś czas na łamach portalu MiastoGier.pl testujemy dla Was mikrofony. Tym razem po raz pierwszy testujemy mikrofon firmy Razer, a konkretnie Siren V3 Chroma. Rozpoczynając test, przygotowaliśmy także unboxing. Jak widać, mikrofon dociera do nas w niewielkim opakowaniu, charakterystycznym kolorystycznie dla firmy Razer. Mamy więc sporo czerni, sporo zieleni. Z przodu znajduje się wizerunek mikrofonu. Z tyłu garść podstawowych informacji na jego temat. Z pudełka dowiadujemy się m.in. tego, że w mikrofonie zastosowano kapsułkę superkardioidalną, co oznacza, że wychwytuje on najlepiej dźwięki docierające do niego z przodu. Wewnątrz opakowania znajduje się dodatkowe kartonowe pudełko, a w nim skrócona instrukcja instalacji i podstawowe informacje na temat mikrofonu. Sam mikrofon znajduje się w specjalnym woreczku wykonanym z gąbki. Tak samo zabezpieczono też podstawkę. Pod kartonem jest ponadto kabel USB-A na USB-C, przy pomocy którego łączymy mikrofon z komputerem. Jeśli chodzi o podstawkę, jest ona dość ciężka, wykonana z plastiku. Od spodu całość jest gumowa. Mamy tutaj niewielkie wypustki gumowe, które dodatkowo zapobiegają przesuwaniu się mikrofonu, a od góry jest gwint, przy pomocy którego mikrofon mocujemy do podstawki. Sam mikrofon wygląda bardzo estetycznie. Z przodu znajduje się logo firmy Razer, a prócz tego potencjometr. Co ciekawe, przy pomocy potencjometru jesteśmy w stanie regulować zarówno gain mikrofonu, jak i głośność słuchawek podłączonych do portu jack 3,5 mm. Nad gniazdem jack 3,5 mm znajduje się ponadto gniazdo USB-C, które służy do podłączenia mikrofonu do komputera. Od spodu znajduje się regulowana nóżka, a od góry jest przycisk, który służy do tego, aby mikrofon wyciszyć. Przycisk ten pełni wiele funkcji, które możemy zdefiniować w oprogramowaniu Razer Synapse. Sam mikrofon prezentuje się estetycznie, wykonano go z tworzywa sztucznego oraz z metalu. Tworzywo sztuczne jest w dolnej części, tutaj także. W górnej części mamy metal, z metalu zrobiono też stojak.
A tak prezentuje się podświetlenie mikrofonu. Podświetlenie jest w tym przypadku standardowe, czyli bez jakiegokolwiek grzebania w oprogramowaniu Razer Synapse, które służy do konfigurowania mikrofonu. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat konstrukcji, to zachęcam do przeczytania testu, który pojawił się na łamach portalu MiastoGier.pl.